Czy szanse na pokonanie inflacji zwiększają się na świecie? O tym będę rozmawiał z Maciejem Kietlińskim, ekspertem X T B. Dzień dobry, panie Maćku.
Dzień dobry, panie Zbyszku, witam państwa.
Coraz częściej się spotykam z taką relacją, że wiele banków centralnych zapanowało już nad inflacją. Odczyty inflacji są niższe niż się spodziewano. No i chyba inwestorzy czekają na ten moment, kiedy będą obniżane stopy procentowe. Może wyłączmy z tych rozważań Polskę, ale pewnie na świecie takie myślenie jest coraz częstsze.
Zdecydowanie tak, nawet jeżeli się możemy spotkać z ankietami wykonanymi wśród zarządzających funduszami dostępnymi na stronach zagranicznych, to tam przede wszystkim polityka Fed, czego najbardziej obawiają się tak zwani smart money, czyli inwestorzy instytucjonalni, to jest po prostu polityka Fed, czyli, amerykański, czyli amerykańskiego banku centralnego. Nawet tutaj, jeżeli chodzi o jakieś ryzyko recesji ewentualnej, to schodzi zupełnie na dalszy plan. Według tych, tych ankiet ponad siedemdziesiąt procent właśnie inwestorów instytucjonalnych przede wszystkim uważa za główny czynnik negatywny właśnie politykę Fed, czyli banku centralnego. Ona z kolei jest bezpośrednio związana z odczytami inflacji, która to inflacja w Stanach Zjednoczonych zaczyna powoli zawracać na południe, czyli mówiąc krótko, spadać. Mało tego, w Niemczech inflacja też zaczyna spadać, jest to pozytywna informacja. Ostatnio też poznaliśmy odczyty P M I-ów dla krajów europejskich, Hiszpanii, Włoszech, Francji. Te odczyty wskaźnika P M I są powyżej oczekiwań, czyli krótko mówiąc, sentyment na rynkach zagranicznych, tak europejskich, jak i amerykańskim, zaczyna się poprawiać, przede wszystkim w wyniku spadającej inflacji. Więc tutaj, co tu dużo mówić, optymizm zdaje się mocno powracać na rynki kapitałowe.
Z odrobiną ironii, bo w Turcji też spada inflacja, no a w Polsce ma wzrosnąć, więc jesteśmy tak tego trochę obok tego głównego nurtu.
Raczej jesteśmy tutaj w dużej mierze, importujemy mocno sentyment zagraniczny. Też warto o tym pamiętać, że jeżeli ta inflacja w Polsce zaczyna zawracać, pierwsza kwestia, druga kwestia, no następuje pewna jakaś normalizacja z, z, ze wskazaniem na stronę ukraińską, jeżeli chodzi o konflikt ukraińsko-rosyjski, więc krótko mówiąc, dla naszego polskiego rynku kapitałowego, no tutaj zawracająca inflacja i normalizacja sytuacji na Ukrainie jest kluczowa. Natomiast jeżeli chodzi o rynki zagraniczne, też obawa o recesję, która tak trochę chyba zdaje się być lekceważona, mocno są spychane na dalszy plan. Raczej tutaj jest najbardziej grana kwestia właśnie Fedu, polityki monetarnej. Przy czym jeżeli chodzi o inwestorów instytucjonalnych, to wypowiadają się głównie, że jeżeli chodzi o wybór ewentualnych tak zwanych tematów inwestycyjnych na ten rok, to dominują wśród nich spółki z branży energetycznej, finansowej, czy technologicznej, czy medycznej.
Więc to jest dosyć ciekawe. Druga kwestia jest większe nastawienie wobec spółek, jakby większa, większy sentyment, większa sympatia, <laughs> można powiedzieć, wobec spółek wartościowych niż wzrostowych, czyli raczej powiedzmy bezpieczniej. Jeżeli chodzi o konkretne spółki, to można tutaj wymienić czy to Amazon, Apple, Tesla czy Netflix. Tego typu spółki pojawiają się właśnie w wypowiedziach instytutów, inwestorów instytucjonalnych, przynajmniej na poziomie deklaratywnym, czyli po prostu ci inwestorzy twierdzą, że spółki raczej duże, raczej wartościowe, raczej znane, one powinny być w największym stopniu odporne na wystąpienie ewentualnej recesji.
Czy to należy traktować tak, jeżeli chodzi o indeksy, że bardziej Standard and Poor's pięćset w górę niż Nasdaq w górę?
Można w ten sposób do tego podchodzić. Pamiętajmy o tym, że spółki technologiczne z Nasdaqa były bardzo mocno przewartościowane w wyniku tej, nazwijmy to, hossy pokowidowej. Natomiast, co tu dużo mówić, raczej wydaje się, że w tym momencie sentyment tych dużych inwestorów instytucjonalnych skłania się w stronę blue chipów, czyli spółek dużych, sprawdzonych, raczej nie spółek małych, raczej spółek mocno wzrostowych. To jest pierwsza kwestia. Natomiast pytanie, czy te obawy o recesję, słuszne obawy o recesję, która prawdopodobnie wystąpi, raczej zakłada się, że będzie ona raczej płytka, raczej przejściowa, dwa, trzy kwartały mniej więcej, raczej powiedzmy w połowie tego roku. Pytanie, czy one nie są trochę zbyt bardzo lekceważone? Czy ryzyko nie jest tak trochę traktowane powiedzmy po macoszemu, nie jest niedoszacowane, bo żeby potem nie było takiej sytuacji, że jednak bardzo wysoki koszt obsługi długu w wyniku wysokich stóp procentowych plus wysokie koszty, wysokie, ogólnie wysokie koszty spowodowane inflacją nie odbiły się bardzo mocno na wynikach spółek. Wyniki spółek już zaczynają być powoli, powoli słabsze, spółki zaczynają akcentować to ryzyko, natomiast na razie jeszcze te wyniki są stosunkowo niezłe. Natomiast można zakładać i raczej to się powinno zakładać, że w połowie roku te wyniki powinny być znacząco słabsze.
Czyli jeśli inwestorzy będą intensywnie wracać z kapitałem na giełdy światowe, to kiedy to się zdarzy?
Raczej rynek zakłada, że taki powrót, przynajmniej oczekiwany powrót optymizmu jest, jest zakładany w drugiej połowie tego roku, więc pytanie, czy nie warto powoli, być może jeszcze to jest trochę za wcześnie, ale powiedzmy koło drugiego kwartału być może już podejmować pewne decyzje inwestycyjne, niejako próbując wyprzedzić, wyprzedzić dużych inwestorów, przy czym no też warto mieć to na uwadze, że tutaj, co tu dużo mówić, wojna w Ukrainie tutaj no jest kluczowym czynnikiem dla Europy, przede wszystkim Polski, Niemiec, tutaj naszej tutaj tej powiedzmy ściany wschodniej, bo to jest główny czynnik wpływający na ceny energii, surowców energetycznych i przede wszystkim na poziom inflacji. A teraz, tak jak już powtarzam, to głównie właśnie inwestorzy przede wszystkim patrzą na inflację, politykę monetarną banków centralnych, natomiast ryzyko recesji jest bardzo mocno, tak się wyrażę, traktowane raczej lekko, raczej przejściowo.
Inwestorzy nie obawiają się inflacji, jak wynika z najnowszych analiz. O tym rozmawiałem z Maciejem Kietlińskim, ekspertem X T B. Dziękuję, panie Maćku, pozdrawiam.
Dziękuję panie Zbyszku, dziękuję państwu.